Dziękuję wszystkim moim wspierającym za to, że mnie wspierają. Dzisiejsza historia została napisana przez Chrupka, gdyż powracamy do tego, iż historie są pisane przez widzów. Mail to pisz do lisa@gmail.pl, a jednak kom. 7 lipca 2024. Kończy się budowa Lislandu. Pierwsze osoby wprowadzają się na wyspę, w tym lisy. Każdy lis miał swoich ochroniarzy, którzy byli wyposażeni w lasery. <laughs> Że co? Nagle, gdy pewna grupa ludzi została zapytana o imię, krzyknęli: Kochamy TikToka. FBI. Od razu ich aresztowało. Zostali przyprowadzeni do sądu w Chrupkowie, gdzie czekał na nich Chrupek oraz 27 ochroniarzy. Widzę, że ten Lisland w 2024 roku poszedł w ślady Ameryki i zbanował TikToka. Chrupek kazał im oddać telefony. Wszyscy oddali. Do sądu wszedł ksiądz. Na pewno ksiądz Mateusz. Poświęcił telefony, a następnie zamknął w akwarium i usunął TikToka. Chrupek powiedział: za karę zostaniecie przywiązani do drzewa na 10 lat. Nagle kule wbiły szyby i tiktokerzy wkroczyli do budynku. Wszyscy prócz FBI uciekli. Tiktokerzy wygrali. Wszyscy obywatele miasta Chrupkowa uciekli do schronu. Chrupek zadzwonił do mnie prośbą o wysłanie posiłków, lecz nikt nie przybył. Jeju, muszę częściej sprawdzać ten telefon, no. Wtedy Chrupek powiedział, że wyciąga swojego asa z rękawa. W laboratorium połączyliśmy kota i wilka. Kotowilk rzucił się na tiktokerów. Wy nawet nie wiecie, widzowie, jak ja muszę tu słowami operować, żeby nie dostać za to demonetyzacji, no. Zanurzył w kwasie, lecz kilka dni później tiktokerzy wydostali się i połączyli się w jednego wielkiego raka, więc Chrupek stworzył wielkiego lisa. Na plaży w Chrupkowie rozpoczęła się bitwa od Lisland. Rak uszczypnął lisa i wrzucił go do wody. Lis już prawie poległ, lecz nagle na plażę wbiegł kotowilk i zniszczył raka. Wyciągnął wielkiego lisa z wody i okazało się, że Chrupek powiększył kotowilka. Teraz żyjemy w Lislandzie, a rak został spalony. <laughs> Koniec. Piękna historia. Dziękuję, Chrupek. Pomijaj słowa, które mogą się kojarzyć negatywnie i żebym nie musiał ich następnym razem przerabiać, jak będzie jakaś druga część. Także wysyłajcie na tego maila. Jest jeszcze jedna historia, która będzie w przyszłym tygodniu, ale wysyłajcie, bo są fajne, a ja będę komentował.